Cześć, witajcie na kanale FACHOWIEC TV. W tym odcinku fachowiec zostanie informatykiem. Temat dotyczy instalacji Windowsa 10, czy to na laptopie, czy też w komputerze stacjonarnym, jak w przypadku fachowca. Oczywiście dziś systemy są już bardzo stabilne, więc rzadko mamy konieczność instalacji systemu od nowa, no ale są takie wyjątki, gdy na przykład kupimy nowy komputer bez systemu lub tak jak w przypadku fachowca, płyta główna odmówiła posłuszeństwa. No i siłą rzeczy musiał fachowiec zainstalować system od nowa. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że wchodzimy na stronę Microsoftu, ściągamy Windowsa, tworzymy dysk instalacyjny, instalujemy. Jeszcze na koniec kilka słów o sterownikach i to tyle. Temat dość łatwy, lekki i przyjemny. Fachowiec nie spodziewa się tu większych problemów, także działamy. Czego zatem potrzebujemy, Macieju? No przede wszystkim potrzebujemy komputera z dostępem do internetu, tak żebyśmy mogli wejść na stronę Microsoftu, no i ściągnąć sobie Windowsa. Oczywiście kiedyś robiło się to przy pomocy płyt DVD. Można to zrobić też dzisiaj, jeżeli oczywiście mamy nagrywarkę płyt. No i komputer, w którym będziemy to instalowali, ma jakiś odtwarzacz płyt DVD, no bo w dzisiejszych komputerach praktycznie się już ich nie montuje. Także dużo łatwiej, prościej i wygodniej jest skorzystać z pendrive'a, czy to takiego, czy takiego, nieistotne. Oczywiście im szybszy, tym lepszy. Najważniejsze, że musi mieć minimum 8 GB pojemności i z tego dziś fachowiec skorzysta. Także nasz pendrive już wkładamy do komputera, wchodzimy na <laughs> stronę Microsoftu i działamy. Otwieramy jakąkolwiek przeglądarkę, wpisujemy sobie Windows 10. Pierwszy odnośnik to jest odnośnik do strony Microsoftu, więc w niego też wchodzimy. Tutaj nieco niżej mamy opcję pobierz narzędzie, klikamy, wskazujemy, gdzie chcemy zapisać sobie na pulpicie, żeby było łatwo znaleźć. Już nam się pobrało. Wchodzimy w ten plik, przygotowanie składników.
Możemy sobie włożyć teraz nasz pendrive do USB. Jeżeli mamy USB 3, fajnie do USB 3, bo będzie to szybciej się zapisywało. Jeżeli nie, to do jakiegokolwiek. Tutaj akceptujemy oczywiście umowę. Pojawia nam się takie informacja, co chcemy zrobić, czy uaktualnić ten komputer. Nie, my chcemy utworzyć nośnik instalacyjny, więc wybieramy opcję drugą. Klikamy dalej. Język polski, Windows 10, architekturę 64-bitową. Oczywiście możemy sobie to po kliknięciu tego ptaszka tutaj zmieniać, ale nie ma takiej potrzeby. Wszystko jest tak, jak być powinno. Klikamy dalej. Tutaj opcję mamy, o której mówiłem wcześniej, czy chcemy stworzyć dysk DVD, czy wykorzystać nasz pendrive. My chcemy wykorzystać nasz dysk flash USB, czyli pendrive, więc zostawiamy to jak jest, klikamy dalej. Pokazuje nam się jego lokalizacja. Lokalizacja jest właściwa. Klikamy dalej. Teraz musimy poczekać. Zajmie to kilka minut. Gdy Windows zostanie już pobrany, zapisany na naszym dysku USB, czyli naszym pendrive'ie, pojawi nam się już taki komunikat. Twój dysk flash USB jest gotowy. Klikamy zakończ. Możemy go już wyciągnąć i idziemy instalować. Mamy już Windowsa na pendrive'ie. Podłączamy do komputera i fachowiec zaleca podłączyć pendrive z tyłu obudowy, bezpośrednio włożyć go w płytę główną, nie w te wejścia z przodu, bo albo ktoś ich nie podłączył, albo nie działają, o czym nie wiemy, albo też nie działają, jeżeli płyta nie ma zainstalowanych sterowników. Także dużo pewniej jest włożyć pendrive z tyłu obudowy. Będziemy jeszcze potrzebowali klawiatury. Tu fachowiec ma na USB, na kablu i to powinno zadziałać. W przypadku naprawdę bardzo starych płyt fachowiec miał raz taki przypadek. No, trzeba było użyć takiej przejściówki, bo po prostu komputer nie widział klawiatury i trzeba było to zrobić w tradycyjny sposób. Ale tutaj tego problemu fachowiec się nie spodziewa, więc podłączamy też klawiaturę. Wszystko już podłączone. Pozostaje nam włączyć komputer. Jeżeli będziemy mieli szczęście, powinien ukazać nam się instalator Windowsa. Jeżeli tego szczęścia mieć nie będziemy, no to niestety będziemy musieli wejść do BIOSu. W starych komputerach, tych najnowszych, to się nazywa UEFI, ale generalnie jest to to samo, tylko troszkę ładniej wyglądające.
No i tam zmienić kolejność bootowania, no czyli spowodować to, żeby płyta zaczęła czytać nam nasz dysk USB, a nie szukała systemu na dysku twardym czy w odtwarzaczu DVD. Zobaczmy, jak to wygląda tutaj. No już fachowiec widzi, że tutaj nie będzie potrzeby niczego zmieniać, ale fachowiec to oczywiście pokaże za chwilę. Pokazał się instalator systemu. Każe nam wybrać język, język programisty polski. Możemy kliknąć dalej i przystąpić do instalacji. Natomiast fachowiec pokaże, co trzeba zrobić, jeżeli tego okna nie zobaczymy po włączeniu komputera. Po włączeniu nie pokazuje nam się okno instalacji Windowsa. Musimy ponownie włączyć komputer i przyciskamy przycisk Del, żeby dostać się do BIOSu. Udało się. Oczywiście nie zawsze jest to przycisk Del, bo to zależy od producenta i samego BIOSu. Czasem jest to F1, F2. Próbujcie też F10 lub F12. Fachowiec spotkał się też z przyciskiem Escape, także jeżeli przycisk Del nie zadziała, próbujcie z tymi klawiszami funkcyjnymi. Jeżeli jesteśmy już w BIOSie, musimy tutaj przestawić kolejność bootowania, czyli od czego po włączeniu nasz komputer ma zaczynać. W tym przypadku jest tutaj ustawiony twardy dysk. Po prawej stronie mamy tutaj dostępne opcje. Pokazuje, że możemy to zmienić przyciskiem Enter. Wybieramy sobie dysk USB, żeby był w pierwszej kolejności. Teraz przycisk F10. Zapisać konfigurację i wyjść. Potwierdzamy. I w tym momencie powinien już nasz komputer uruchomić się z dysku USB, z naszego pendrive'a, a więc powinien pokazać się instalator systemu Windows. Gdy już uda nam się dostać do instalatora, wybieramy język, oczywiście polski, klawiatura polski programisty, klikamy sobie dalej, klikamy tutaj zainstaluj teraz. Pojawia nam się umowa licencyjna, którą oczywiście akceptujemy. Tutaj wybieramy opcję drugą, ponieważ chcemy zainstalować system Windows, a nie uaktualnić istniejący. Pojawi nam się dość istotne okienko,
What the fuck was that?
które pokaże nam, jakie mamy tutaj dyski i jakie partycje są utworzone. Możemy oczywiście tutaj formatować, zmieniać sobie to. W przypadku fachowca jest tutaj tylko jeden dysk z trzema partycjami, w tym dwie to są partycje systemowe. No i ta główna, fachowiec nie będzie go dzielił, no bo jest to mały dysk, zaledwie 120-gigowy, z czego tak naprawdę w użyciu jest 111,7. Także zostawiamy tutaj tak, jak jest. Aczkolwiek jeżeli chcecie sobie podzielić dysk, jeżeli macie go dużego, to to okienko na to Wam pozwoli.
My klikamy dalej. Następuje kopiowanie plików i instalowanie. W dalszym etapie będziemy musieli odpowiedzieć na kilka rzeczy. Pierwszą z nich to jest oczywiście region. Polska jest OK. Klikamy dalej. Pojawi się kilka pytań. Układ klawiatury, polski programisty. Tak. Drugi układ. Nie chcemy. Połączyć siecią. Tutaj zalecam nie łączyć siecią, dlatego że gdy połączymy się, będzie to trwało <laughs> jeszcze dłużej. Windows upiera się, żebyśmy się połączyli, my nie chcemy. Wpisujemy sobie nazwę, jakąkolwiek. Dalej. Hasło. Nie chcemy żadnego hasła. Czy zezwolić na używanie lokalizacji? Zalecam kliknięcie nie, ale to już jak kto lubi. Znajdź moje urządzenie. Nie. Wysyłaj dane diagnostyczne. Jeżeli już, to tylko te wymagane. Akceptuję. Ulepszyć pisanie. Nie. Czy korzystać z zawartości funkcji dzięki danym diagnostycznym? Nie. Nie chcemy, żeby nasz Windows cokolwiek nam ingerował. Reklamy nie. I czekamy kolejne kilka minut. Po kilku minutach Windows mamy zainstalowany, także można śmiało powiedzieć, robota wykonana. Nie pojawiła nam się tutaj opcja wpisania klucza aktywacyjnego, a to dlatego, że akurat w tym komputerze jest on przypisany do płyty głównej, no i wpisuje się sam. Oczywiście nie zawsze tak jest. Jeżeli go mamy, wpisujemy, jeżeli nie mamy, klikamy pomiń. Windows będzie działał normalnie, ma pewne ograniczenia w funkcji, ale działa to, można spokojnie na nim pracować.
Zresztą klucz możemy wpisać w dowolnym momencie, wchodząc w opcje systemowe. Zresztą Windows będzie nam o tym wielokrotnie przypominał, także nie jest to jakiś wielki problem. Temat kluczy to w ogóle temat na osobny odcinek, nieistotny w tym momencie. Oczywiście nasz Windows wygląda w tym momencie słabo, a to dlatego, że oczywiście nie mamy sterowników i tutaj kilka słów na ten temat. Jeżeli możemy się połączyć z siecią, komputer ma wbudowaną kartę Wi-Fi, bądź też możemy się połączyć kablem, no to najlepiej ściągnąć sobie mały program CPU-Z, który pokaże nam wszystkie komponenty, jakie mamy w tym komputerze. No i po kolei, zaczynając oczywiście od płyty głównej, instalujemy sobie sterowniki. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, no to możemy skorzystać z tego pendrive'a. Na innym komputerze ściągnąć sterowniki. Przenosimy pendrive do tego komputera, instalujemy i po problemie. Oczywiście, jeżeli mamy też płyty, mamy odczytnik, to wkładamy płyty po kolei, zaczynając pamiętać należy od płyty głównej. I to tyle. Tyle w tym odcinku. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć!